Halo, halo, czy mnie widać, czy mnie słychać? To jest kluczowe pytanie, które zawsze jest na początku takich yy, live'ów. Yy, gapię się teraz w telefon i po prostu tu próbuję dotrzeć do kolegi, który mógłby to skontrolować. Czy mnie słychać? Yy, czy tutaj jestem w tym sensie, że jest odpowiednia jakość w ogóle? Czy jestem słyszalny? Może to jest najprostsze pytanie. Eee, matko jedyna, po czym ja prowadzę live'a? Zaraz zacznę merytorycznie gadać, ale z drugiej strony nikt mnie nie wyświetlił, więc e, ze spokojem. Ze spokojem, ze spokojem. Tak z ciekawości sprawdzam, kto mnie właśnie wyświetla yy, i w jakikolwiek sposób mógł dostać powiadomienie o tym, że ja sobie, że ja sobie yy, tutaj, dobra. Dobra, chrzanić to. Jedziemy z tym live'em, jedziemy z, tą, z, z, tym, z tym tematem. W ogóle jak widzicie, jest pasek, e, gdzie Islandia zazdrości nam obrony. A nie, czekaj, nie, nie, nie zazdrości nam obrony, bo obrona dzisiaj Lecha dała D. E, wracając, dzisiaj generalnie dwa spotkania w europejskich pucharach. Natomiast myślę, że na potrzeby tego, że jednak większość widzów mojego kanału to nie są kibice Rakowa Częstochowa i tu się nie oszukujmy, jeśli, jeśli mnie ten jeden ziomek, który kiedyś napisał pod moim komen, pod moim filmem obserwuje, no to, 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 to jest co najwyżej, co najwyżej jedna osoba czy dwie. Generalnie większość tej kibiców, jeśli, jeśli, jeśli się interesuje jakimś polskim podwórkiem, to, to jest zainteresowana Lechem, więc dzisiaj poruszę temat kolejorza, poruszę temat tego niechlubnego wyjazdu do, do, na Islandię, który się skończył dla Lecha, nie wiem, można byłoby wymijać przymiotniki, wstydliwie, tragicznie, słabo, beznadziejnie myślę, że też można dodać, bo ja przy wielu porażkach e, e, uważam, że jest przesadzane i nadużywane słowo, że jest do bani i kompletnie do niczego. Natomiast e, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o, przepraszam, mi tu ktoś przerwał. Jeśli chodzi o, o tą porażkę, to ja tutaj nie widzę jakichś wielkich perspektyw dla Lecha i to są generalnie, generalnie moje wnioski. To znaczy drużyna Kolejorza przede wszystkim wypadła słabo, to co pisałem w artykułach, tak, jako drużyna. Tu nie chodzi o to, że brakuje jednego, czy dwóch, czy trzech segmentów, czyli że wystarczy dokupić skrzydłowego, środkowego obrońcę, nie wiem, tam jeszcze wymieńmy randomowo jakąś pozycję. Lech ma problem zawsze z bramkarzami, bo przecież musi sprowadzać za darmo.
Tylko, tylko po prostu cała drużyna Kolejorza funkcjonuje słabo. Możemy mówić, że Joel Pereira czasem coś zagra, możemy mówić wcześniej, że Michał Skóraś raz zagra super zawody, ale widzę po zachowaniach piłkarzy Lecha, że to nie idzie w dobrą stronę, że to idzie wręcz w coraz gorszym kierunku. Takim znamienną rzeczą było to, że kiedy zauważył mój tata podczas transmisji spotkania, oglądając mecz, że coś tu nie trybi w momencie, kiedy wychodzi kontra Kolejorza, bo nagle biegnie siedmiu zawodników w kierunku bramki i to jeszcze w podobnej strefie. Nie w sensie, że yy, dwóch po bokach, dwóch na drugim boku, dwóch w środku. Nie, oni wszyscy hurtem biegną pod bramkę rywala. I to jest coś, co wyróżnia Lecha pod wodzą Van den Broma. To jest po prostu chaos, to jest po prostu yy, brak koncepcji. I szczerze, ja po prostu nie potrafię skomentować tej porażki yy, inaczej, jak teraz to zrobiłem. W sensie tutaj nic nie działało. Pozycja po pozycji piłkarze nie prezentują dyspozycji sprzed yy, kilku, kilku miesięcy, powiedzmy, że jeszcze z maja. Yy, I o ile, powiem tak, pewne wnioski wyciągam, bo słuchajcie, jeśli drużyna funkcjonuje w ten sposób, że nie funkcjonuje jeden, drugi, trzeci zawodnik, no to szukasz jakichś rozwiązań, albo przynajmniej część zawodników nadrobi za innych. Ale jeśli cała drużyna funkcjonuje w taki sposób i, i, i działa, że y, robi wszystko o dwa, trzy razy wolniej niż w poprzednim sezonie, jeśli zawodnicy, którzy byli y, filarami Kolejorza, czyli mówię tu o Kallströmie, mówię tu o Amaralu, przede wszystkim Amaralu, który biega, jakby miał, nie wiem, plecak na, na plecach, y, Ishak, Pereira, Rebocho, oni wszyscy funkcjonują gorzej, no to wnioski są takie, że to nie jest problem na poziomie personalnym dwóch, trzech zawodników, tylko to jest problem, użyję takiego słowa w języku militarnym, na poziomie strategicznym, tak? Że tutaj ca- całość nie funkcjonuje dobrze i teraz trzeba sobie zadać pytanie o Johna Van den Broma. Bo ja próbowałem, w, w, pisząc dla O Sporcie, po prostu spojrzeć na to chłodno, że parę meczy nie wyszło, jest początek sezonu, jest niewiele powodów do optymizmu, ale że trzeba dać trenerowi poznańskiej Lokomotywy czas do, powiedzmy, połowy września, no gdzieś do jesieni, tak? Do momentu, kiedy tych spotkań zostanie rozegranych kilkanaście. Tylko słuchajcie, jak ja sobie nie, nie wyobrażałem, że może być aż tak źle. W sensie, to, to jest chyba mój błąd w tym założeniu, tak? Naprawdę nie spodziewałem się, że Lech może grać aż takie szambo. I dlatego zaczynam się zastanawiać, czy po prostu nie ma za dużo rzeczy do stracenia. I tutaj szefowie Kolejorza powinni się zastanawiać nad zmianą trenera, ale Jakby to, to zdjęcie oddaje całą ironię mojej, mojego wywodu. Bo co z tego, że możemy sobie mówić, że trener Lecha nie daje rady i może by się trzeba było zastanowić, czy to była dobra opcja, czy, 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 czy to już nie powinno być definitywne pożegnanie się, w sensie zwolnienie, a nie pogrożenie palcem tylko i wyłącznie. No ale tak zaciąłem się w tym momencie, no bo kurczę, no naprawdę drużyna nie funkcjonuje jako całość i co z tego, że będziemy sobie tutaj rozmawiać, jak państwo Rutkowscy i Klimczak i, i Rząsa nie będą podejmowali żadnych decyzji, bo jakoś nie chce mi się wyobrażać, że nie chcę sobie, nie jestem w stanie sobie, o, to jest lepsze stwierdzenie, wyobrazić, że tutaj dojdzie do, do zmiany szkoleniowca przed końcem sierpnia. No, a, a jeśli już dojdzie, to pewnie po jakiejś katastrofie pod tytułem właśnie odpadnięcie z Islandczykami. Także to jest mój komentarz co do, co do zawodów, co do, co do, co do dyspozycji Lecha, bo po prostu nie trybiło. Nie trybiło w tym spotkaniu nic absolutnie. Też bardzo znamienne są braki motoryczne momentami, bo kiedy widziałem powroty niektórych zawodników do, do obrony, to to był dramat. Tak Velde, Amaral. No, słuchajcie, jakość podań Murawskiego. Możemy się czarować, ale to nie jest tylko i wyłącznie wina trenera, nie? Jakby ja coraz bardziej widzę, że to jest problem na poziomie szerszym, ale myślę, że, że również piłkarze Lecha nie pomagają nowemu trenerowi i to widać od początku, że nie ma takiego wielkiego zaufania i jest dość dyplomatyczne wypowiadanie się, także nie wróżę w tym momencie Van den Bromowi długiej, długiego pobytu w Kolejorzu. Z drugiej jednak strony wydaje mi się, że, że nie poleci tak szybko, jak się innym wydaje, że to jest kwestia kilku dni. Myślę, że dostanie jeszcze szansę w rewanżu. Natomiast to są moje przewidywania, ale ja coraz bardziej skłaniam się ku temu, żeby jednak podziękować szkoleniowcowi, może dać mu jeden jeszcze czy dwa mecze i zobaczyć, czy będzie jakaś gwałtowna poprawa. Natomiast słuchajcie, ja szczerze będąc dzisiejszym szefem Kolejorza, nie jestem w stanie powiedzieć na sto procent, jakbym zareagował, ale na dzień dzisiejszy, tu i teraz, zwolniłbym szkoleniowca Lecha Poznań, dlatego że jest za dużo do stracenia. Naprawdę, no, Liga Europy, wystarczy pokonać tego win, win, Wikinkura, czy jak tam się to zwie, z Reykjaviku i wystarczy ograć Dudelange. Najprawdopodobniej, no chyba że Malmö odpadnie, ale no wątpię. Powiedzmy sobie szczerze, nawet przy słabej dyspozycji Lecha, no to powinno się wymagać przejścia takiego rywala. Więc no Chyba za dużo Lech ma do stracenia i powinien się, powinni się państwo rutkowscy rozejrzeć za tym, żeby za nowym trenerem. Tylko słuchajcie, jest też jedna sprawa, która jest właśnie ważna od tej kwestii, bym powiedział, strategicznej, od tej kwestii związanej z patrzeniem na, na, na pewne rzeczy. No bo słuchajcie, no chyba naszym celem nie jest, żeby nie było gorzej, no bo to byłoby w sytuacji, gdyby było tak nie najlepiej, nie? A jest bardzo słabo już w Lechu. I trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co będzie, jaki trener miałby spowodować, że będzie lepiej? Albo co miałoby spowodować, żeby było lepiej, a nie żeby nie było gorzej. Bo to byłoby troszeczkę podejście absolutnie dziecinne, tak? I to jeszcze, wiecie, z, możemy gadać dzisiaj i, i zrzędzić na, na włodarzy Lecha, ale to jest zarządzanie poważnym biznesem, tak? Jeśli dokonujemy jakichś strat finansowych, dziękujemy jakiemuś trenerowi, to trzeba przemyśleć, po co to robimy i komu dajemy ten ster. Ja na rynku polskim ciężko mi jest znaleźć takiego trenera, tak? Michał kiedyś, który ze mną rozmawiał, proponował Henninga Berga, natomiast Henning Berg na ten moment ma zespół, tak? Ma klub. Zawsze można tam wymieniać nazwiska takich trenerów, nie wiem, jak na przykład Jacek Magiera, którzy by mnie bardzo interesowali. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, ale ostatnio, nie wiem, przygody Jacka Magiery to jest podobny poziom co Van den Broma, tak? Czyli problemy z przygotowaniem drużyny i raczej negatywny czas. I to jeszcze powiedziałbym, że Van den Brom miał dobre momenty w tych klubach, w których ostatnio był, w części przynajmniej. A Magiera, pomijając kwestię Legii i może tego, że przez chwilę z reprezentacją U dwadzieścia były lepsze momenty, ale to tak tylko takie przebłyski, no to, no to nie za bardzo, tak? W Śląsku miał dobry początek, a potem jak trzeba było przygotować drużynę, to yy, początek sezonu dobry, natomiast już końcówka jesieni słaba, a, a wiosna beznadziejna i zwolnienie yy, byłego trenera Legii. Chociaż no słuchajcie, no jak się go słucham, to merytorycznie też super trener, ale czy po Van den Bromie ktokolwiek, yy, nie wiem, powie mi, że to jest niemerytoryczny trener, ja go nie, nie, nie słuchałem, więc też to jest takie, takie gadanie. Mm. Próbuję domknąć temat Lecha, więc myślę, że, że to by było tyle. Ja sobie odpuszczę Lecha Poznań, ale, ale, ale bardzo słabo to wyglądało i myślę, że pora na przemyślenie, czy trener Lecha jest szkoleniowcem, który powinien dalej prowadzić Kolejorza, aczkolwiek zaznaczam, nie wiem, mam taką myśl, że musi by przyjść jakiś trener naprawdę z, z podobnym, z podobnym bagażem co Skorża, albo chociaż trochę słabszym, a nie żeby to było zamienił stryjek kijek na kijek, bo nie użyję słowa siekierka na kijek, bo Van den Brom jest taką siekierką jak ja piłkarzem. Eee, na ten moment, eee, dla Kolejorza, na ten moment, powtarzam. No i mówię, naprawdę chciałem być głosem rozsądku, pisząc artykuł i obserwując Lecha, i myślę, że do pewnego momentu Myślę, że dalej tym głosem rozsądku próbuję być. Natomiast głos rozsądku mówił, że musi, że musi chociaż troszeczkę być lepiej, albo nie może być beznadziejnie. A dzisiejsza gra Lecha naprawdę nie dawała poza może pojedynczymi zagraniami Pereiry nadziei na to, że może być lepiej. Dobra. Kończę temat Lecha Poznań. Zresztą widzę, że mnie tu prawie nikt nie ogląda, jedna albo dwie osoby, więc raptem, więc domknę ten temat. Raków Częstochowa yy, pokonał Spartaka Trnawa na wyjeździe dwa do zera. Solidny występ Rakowa, aczkolwiek trzeba sobie szczerze powiedzieć, że oglądając zwycięstwa polskich drużyn w europejskich pucharach coraz bardziej dochodzę do wniosku, że yy, nawet oglądając reprezentację, bo jakoś Superligi Mistrzów nie oglądam, widzę przepaść między, między właśnie tym poziomem a, a, a Rakowem Częstochowa i ogólnie wszystkimi polskimi klubami. I tutaj chodzi nie tylko o intensywność podań, ale też o dokładność, o, o technikę zawodników. Widać, że Raków jest oczywiście zespołem mega zorganizowanym, mega konsekwentnym i to jest powód i też dobrze zorganizowanym, jeśli chodzi o scouting, tak? Skautującym bardzo dobrych zawodników, posiadających szeroką kadrę i to powoduje, że może sobie pozwolić na to, żeby wygrywać w ekstraklasie, <laughs> żeby jednocześnie osiągać wyniki w ekstraklasie i, i w Europie. Natomiast szczerze sobie muszę powiedzieć, że Spartak Trnawa gra bardzo słabą piłkę, co było do przewidzenia. Wolne podanie, bardzo wolne rozgrywanie piłki, kłopoty z dośrodkowaniami. Nie wytrzymali tego zawodnicy ze Słowacji. To było widać. I to było widać, natomiast to nie jest problem Rakowa. Problemem Rakowa jest taka sprawa, że można, możemy mówić o, o doskonałym, o, o doskonałym poprowadzeniu drużyny, ale jest jeden kłopot podstawowy. Raków nie mierzył się absolutnie z rywalami pokroju Panathinaikosu albo, albo Slavii. Najprawdopodobniej to z Czechami zagrają, zagrają Częstochowianie. I tutaj widzę w gorszych barwach to spotkanie, aczkolwiek słuchajcie, patrząc na Rakowa, bo ja zacząłem od minusów, a powinienem się chyba skupić na plusach, to widzę szansę dla nich. Zdecydowanie widzę drużynę zorganizowaną, co jest istotne, to posiadającą indywidualności, bo Ivi Lopez bez wątpienia taką indywidualnością jest, ale też ciekawych zawodników, których, nie oszukujmy się, w sytuacji, której mamy teraz, trzeba będzie sądować do reprezentacji Polski. Bo ja wiem, że Mateusz Wdowiak parę miesięcy temu, gdyby ktoś powiedział, że miałby grać dla reprezentacji, to to byłaby farmazon i bzdura i ha, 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 gość tylko sobie potrafi piłkę wypuścić. Natomiast szczerze obserwujemy rozwój zawodnika, który absolutnie już takim piłkarzem nie jest. To nie jest struś pędziwiatr, to jest za-, zawodnik pełną gębą, jak na polskie oczywiście warunki. Nie wiem, czy poradziłby sobie na zachodzie, ale jeśli sobie zanalizujemy naszych skrzydłowych, to dojdziemy, że po Kamińskim, Frankowskim i Zalewskim Zaczynają się skrzydłowi, którzy absolutnie nie przerastają Wdowiaka o trzy głowy, tak? Możemy mówić o Kamilu Grosickim, natomiast on już nie jest w tym wieku, Jóźwiak to samo, Płacheta jeszcze tym bardziej. Płacheta raczej myślę, że teraz do Wdowiaka to w ogóle nie ma podjazdu. Nie wiem, jak oceniać Michalaka, bo nie mam dobrego wglądu w tego zawodnika, nie znam go na tyle. Natomiast no, Wdowiak gdzieś się w tej pierwszej piątce czy szóstce polskich skrzydłowych mieści, więc jak najbardziej będzie tutaj pewnie brany pod uwagę. Mówimy o Patryku Kunie. Wiem, że nie dostał minut, ale uważam, że kiedyś prędzej czy później będzie musiał dostać, jeśli utrzyma dyspozycję. Lederman, powiedzmy sobie szczerze, na pozycji numer osiem, ok, Zieliński nietknięty, ale Klich ma problemy z tym, że za chwilę może nie grać. Żurkowski ma niestabilną sytuację klubową, to samo Linetty. Co mówimy w ogóle o Kozłowskim, czy o jakichś innych piłkarzach typu, nie wiem, tam Karbownik, czy, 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 czy jacyś inni zawodnicy. Moder kontuzjowany. Jeśli będzie kompletna bryndza, to będzie trzeba na tego piłkarza zwrócić uwagę, tak? O Trelowskim nie mówmy, bo to jest melodia przyszłości. Hmm. Także słuchajcie, wymieniłem wam trzech piłkarzy, którzy już gdzieś do tej reprezentacji mogą zapukać, tak? Mówimy o klubie, który jest naprawdę super zorganizowany od tej strony, jeśli chodzi o, o transfery, tak? Bo przychodzi Bartosz Nowak z Górnika Zabrze. Hmm. Więc jeśli chodzi o same spotkanie, to, to na pewno popis Iviego Lopeza w pierwszej połowie. Dobre, do, ładna asysta Wdowiaka, co jest budujące, to ci wszyscy trzej zawodnicy, których wymieniłem, którzy gdzieś mogą się zakręcić wokół reprezentacji Polski, brali udział w tej akcji, bo Kun się przedarł, Lederman podał do Wdowiaka, Wdowiak zgrał do Iviego Lopeza i, i może tam jeszcze jeden piłkarz miał udział przy tym golu, ale tak generalnie wyglądała cała akcja. Yy, dlatego też mówię, apel do, Michnie, do, do, do pana Czesława Michniewicza, do pana trenera Czesława Michniewicza, żeby tych zawodników obserwować. I co jeszcze mógłbym dodać odnośnie, odnośnie tego, odnośnie tego występu? Na pewno pierwsza połowa świetna, natomiast druga, hmm, druga już gorsza. Raków może i wychodził parę razy z ofensywą, Raków może miał swoje sytuacje, Spartak Trnawa może tych sytuacji dużo nie miał, ale przycisnął yy, Częstochowian i bardzo bym sobie życzył jednak yy, po ekipie Marka Papszuna, żeby yy, to nie miało takiej formy odwalenia rewanżu, no właśnie, zagrania meczu na odwal się, nie? Bardzo bym chciał, żeby Raków w tym meczu zwyciężył i na to liczę. I na to liczę, że jednak drużyna się pokaże pełne, w pełni profesjonalnie.
I myślę, że, że ta druga połowa to jest jakaś nauczka, tak? Że to nie jest spacerek, że to jednak e, możemy mówić, że Spartak Trnawa, Ogórki, ale jakby nie patrzeć, Liga Słowacka zdobyła od nas więcej punktów w tym roku. To samo Islandzka, która zdobyła aktualnie chyba najwięcej z tych wszystkich lig. E, także co tutaj mogę jeszcze dodać? E, przygotujmy się na trudny czas e, dla polskiej piłki, bo e, widzę, że odchodzi pewne ciekawe pokolenie z reprezentacji, a w klubach zanosi się, że może być tylko gorzej, pomijając może tego, może ten, ten Raków, który jest taką ma małą nadzieją, nie? Ale to jest klub, który jest zbudowany od podstaw, to nie jest żadna firma, która jest zbudowana od dawna, więc gdyby im się udało wyeliminować tą Slawię albo Panathinaikos, to byłoby olbrzymie wydarzenie. Mm, ale, ale co widać na pewno to, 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 to brak zmiany mentalności u większości polskich klubów i, i brak konsekwencji, co nas doprowadza na miejsce takie, że, że jedyne co nam pozostaje, to śmiać się z, z porażki Lecha i, i dziękować Bogu, że w ogóle Raków pokonał Trnawę. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się. Ja wiem, że dzisiaj chyba rekordowo niski live, jeśli chodzi o oglądalność. Mm, ale myślę, że, że jest to całkiem zrozumiałe. Jest późna godzina, w ogóle jest to temat niszowy, który tam nie obchodzi za dużą liczbę osób, tak? Ja się przynajmniej zabawiłem, wypowiedziałem, pośmiałem trochę, albo podrwiłem bardziej, bo to, bo to chyba bardziej w te klimaty to idzie. I cóż, do zobaczenia w odcinkach kolejnych, kolejnych materiałach. Myślę, że dzisiaj tak bardziej sobie poćwiczyłem, pogadałem. Cześć wszystkim.